Rozmawiam z panią Małgorzatą Szczerbań-Habelak. Pani jest znaną w Gorlicach okulistką, ale może zaczniemy od początku. Skąd pani rodzina pochodzi?
Moja rodzina pochodzi ze Złoczowa.
Ze Złoczowa. A jak to się stało, że wylądowaliście w Gorlicach?
No, w 1944 roku.
W 44.
Czwartym.
Mama na wiosnę, tak?
Na wiosnę, tak. Tak.
Pani już była na świecie, czy jeszcze nie?
Nie, ja się tu urodziłam.
Pani się urodziła, czyli mama była w ciąży.
Tak.
Mhm. I najpierw mama gdzie się zatrzymała?
Ja urodziłam się koło Bochni, a chrzczona byłam w Żabnie i tam mam napisane miejsce urodzenia, bo to był czerwiec 44.
Aha, czerwiec 44. I potem co?
No i potem mieszkaliśmy w kilku miastach, bo do wojska wzięli, bo konie były, a był lekarzem weterynarii. Mieszkaliśmy w kilku miejscach. Pamiętam Gliwice, bo stamtąd żeśmy się wyprowadzili, jak ja miałam 2 lata, bo chorowaliśmy na Śląsku i przyjechaliśmy do Gorlic, ponieważ tutaj pracę dostał mój dziadek, ojciec mamy, Mikołaj Terlecki, jako naczelnik Urzędu Skarbowego.
Naczelnik, tak.
Bo to takie było coś jak nakaz pracy. No i tutaj żeśmy przyjechali, ja miałam 2 lata. No i od drugiego roku życia mieszkam w Gorlicach.
Czyli od którego roku dokładnie?
46.
46 rok. Gdzie pani mieszkała na początku?
No mieszkaliśmy cały czas w rynku, no to była świercze, no ja nie, najpierw to tam,
To była ulica Stróżowska, bo to pani wspominała, że Kamienica Mielowskich.
to była Stróżowska, ale tak, tak na początku żeśmy mieszkali tam, gdzie Gocek kupił, tam wie pani, tam w rynku, tam, tylko on to potem kupił i dziadek dostał u Mielowskich.
To było Stróżowska 1 chyba. Tak, tak.
Ale to ja już miałam chyba z 5-6 lat, bo to pamiętam, jak to była przeprowadzka.
Aha. I długo pani tam mieszkała?
Do matury, do 18 roku życia. Chodziłam do dwójki, czyli tylko przez rynek przechodziłam.
Do szkoły podstawowej.
Do szkoły podstawowej w dwójce skończyłam. Potem poszłam do liceum. W 62 roku zdałam maturę i potem pojechałam na studia, a ojciec już wtedy się wyprowadził do Biecza, bo lecznicę wybudowali i musiał się przeprowadzić.
Aha, i tam z mamą mieszkali.
Mieszkali do... No ja przez całe studia, no to jeździłam do Biecza, no tak.
Do Biecza. Mhm. Ale widziałam pani zdjęcie, zresztą pokażemy to zdjęcie później pod wywiadem. Schodzicie całą grupą licealistów ulicą Mickiewicza po przebierani. Cóż to było?
To była Żakinada. Ja
Czy to było co roku organizowane?
nie pamiętam, czy co roku, ale 2 chyba razy było, myśmy się przebierali w różne stroje i schodziliśmy, to z Mickiewicza mam zdjęcie, jak wchodzimy na most. Ja jako Indianin i Gośka Jędrych jako Indianka.
I dokąd wyście maszerowali z tym pochodem?
Chyba na stadion, nie pamiętam dokładnie, to był chyba 60 albo 61 rok. Tam żeśmy byli chyba na stadion.
I co, i tam była jakaś impreza, czy nie pamięta pani?
Chyba tak, nie pamiętam dokładnie. Myśmy potem, głupie, żeśmy na jakimś takim samochodzie jechały i Gośka spadła z tego samochodu. Ma do dzisiaj porażony nerw twarzowy. <laughs> Mnie się na szczęście udało.
No tak to bywa, jak się jest młodym.
No, tak.
Ale wróćmy może do Gorlic. Kromer, potem wyjechała pani na studia.
Na studia, tak.
Gdzie?
No, Śląska Akademia Medyczna, czyli Rokitnica, Zabrze, Katowice. To było do 6 lat, do 68 roku. W 68 przyszłam na staż. 2 lata stażu.
Tutaj.
No tak, tutaj oczywiście. Tutaj 2 lata, bo to wtedy 2 lata było stażu i potem jakoś tak byłam w rejonie no w ogóle, a potem zaczęłam robić okulistykę w Rzeszowie i zdałam egzamin w 76 roku.
Czyli, bo pani nadal pracuje, jest pani czynna zawodowo, czyli jak to wygląda?
Tak.
Ile lat pani już pracuje?
53. Włącznie ze stażem, no to 53. 17 lat na emeryturze jestem. <laughs> Pracuję.
Świadczy to o pani sile przede wszystkim i zdrowiu. A jak wyglądał pani staż? Pani przyszła tutaj do szpitala? Staż w szpitalu.
W szpitalu to na 4 oddziałach.
Kto wtedy pracował?
No, pracował wtedy doktor Michalski, dyrektor i doktor Krasowski. Oni zmieniali się na chirurgii. Pół roku jeden miał kobiety, drugi mężczyzn i tak się zmieniali. No to ja najdłużej byłam na chirurgii, potem byłam na internie. No to ci lekarze pracowali, no.
Można porównać wyposażenie szpitala i salę do dzisiejszego.
No to wiadomo, <laughs> że inaczej, no.
<laughs> Nieco inaczej. A szpital, bo my mówimy o szpitalu, o starym szpitalu, czyli może pani powie.
O starym szpitalu, o starym szpitalu. Jeszcze muszę powiedzieć o doktoru Michalski, który jeszcze nie odszedł na emeryturę, no wtedy mi się stary wydawał, odszedł, miał 65 lat, opowiadał mi mnóstwo rzeczy, był bardzo, żałuję, że tego nie nagrywałam, opowiadał mi o okupacji, o mijaniu na drodze, jak szedł do szpitala, kolegów Żydów, którzy adwokatów różnych wykształconych, którzy tam zamiatali ulicę. Mówi, że on, i dla niego to było straszne, bo on mieszkał przecież tu gdzie, no, u teścia, czyli tu gdzie hotel, no to Wiktoria.
Wiktoria, tak.
No więc chodził tam, opowiadał mi o szpitalu takim partyzanckim, gdzieś na Łysej Górze, w jakimś tam operowali partyzantów.
Ja żałuję, że ja tego nie pisałam. On mi bardzo dużo opowiadał rzeczy. Potem opowiadał mi o tym lekarzu, jak on się nazywał, ten taki, co go UB wykończyło. Taki był dyrektorem Rybickim, o Rybickim też mi bardzo dużo opowiadał.
Rybicki. Tak, i co pani opowiada? Pamięta pani coś o Rybickim?
No, opowiadał Rybickim, że no, musiał się przenieść do Krakowa, w pogotowiu chyba pracował.
Tak, umarł na Plantach.
Pozbyli się go po prostu, był świetnym lekarzem, ale no niestety UB go wykończyło.
Zresztą siedział w więzieniu.
Tak.
Tak.
On mi dużo rzeczy opowiadał, ja tak dużo nie pamiętam, ale bardzo. On jak przychodził na wizytę, to ja mu tylko temat podsuwałam i on miał mnóstwo, mi opowiadał rzeczy bardzo ciekawych. Ja potem nawet żałowałam, że ja tego jakoś nie notowałam, <laughs> że nie nagrywałam, ale dużo rzeczy wiedziałam, tak.
Bardzo wielka szkoda, tak, wielka szkoda.
No i potem wyjechał do Gdyni, do Gdańska, do córki, bo córka tam chyba medycynę skończyła i tam powiedział, pamiętam jak go spotkałam, że stary drzew się nie przesadza i jak zmarł tam, to tu jest na cmentarzu, tu leży. Ja zawsze jak przechodzę, to palę mu <laughs> mały znicz na tym, bo tu go pochowali.
Tylko
Tu go pochowali.
Pani wspominała coś o nartach. To pani jakaś ulubiona dyscyplina sportu?
Tak, no ja zaczęłam jeździć mając 10 czy 12 lat, jeździłam.
A pierwsze narty?
No to mama mi kupiła pierwsze narty, to były zwykłe drewniane, potem jeździłam na wojsko, no oczywiście, zaskórzane, potem kandahary.
Pewnie jakieś wiązania na skórzane.
Jeździłam na tym, na
Na
południowym, na górze cmentarnej i zawsze się bałam, czy tam wilków nie ma.
cmentarnej.
Pamiętam, że się bałam wilków. Potem jeździłam, potem byłam w związku takim, to górnik chyba był, górnik, glinik czy górnicy, taki miałam takie porządne buty i ten potem trochę na studiach miałam trochę przerwy, trochę Akademia Medyczna, tam w akademii tam były takie zawody. No coś tam brałam udział, no a potem zaczęłam jeździć już później, no już jak przyszłam tu do Gorlic, no i jeżdżę cały czas.
Do dzisiaj.
Do dzisiaj.
A gdzie pani jeździ?
A przeważnie, <laughs> no wszędzie koło Gorlic i od 20 lat jestem w Alpach zawsze.
Każdego roku?
<laughs> Każdego roku.
Zresztą pokażemy pani zdjęcie w stroju narciarskim właśnie we Włoszech. Od kiedy pani mieszka na Kołłątaja? Przy Kołłątaja, źle mówię.
Przy Kołłątaja mieszkam od 76 roku.
Jak wyglądała ta ulica wtedy?
No podobnie, ja wiem, chyba podobnie, bo te dwa bloki były wybudowane w 60. Ten był w trzecim, a ten w 62. No bo to pani Jaklińska się przeprowadziła, a to była nasza sąsiadka tam, tam gdzieśmy mieszkali. I to ja pamiętam, że ten blok budowali, jak tam byłam, jak ja maturę zdawałam. No a potem tu mieszkał doktor Sawił. No i udało mi się Załatwić nie powiem dlaczego, <laughs> jak. To mieszkanie.
Ulica. Jak wyglądała? Bo co tu było? Oprócz tego, że bank zawsze był, prawda?
To tak samo było. No tu była milicja, no to były łąki, bardzo dobre, z psem wychodziłam, bardzo były porządne, a teraz to już nie ma w ogóle tu nic.
Tak. O tak, łąki, ja też tu przychodziłam.
Dobrze, że nie mam psa, bo nie miałabym gdzie wyprowadzić <laughs> psa. Albo tak to pies wychodził na łąki, no teraz to nie byłoby mowy, żeby z psem wyjść, bo ulica, Kaufland i tak dalej. No.
Tak, zmieniło się.
A tu się w zasadzie nie zmieniło.
No nawierzchnia na pewno się zmieniła, prawda?
No nawierzchnia, ale tak to się tu w zasadzie się nic nie zmieniło. No, te wszystkie domy były tak, jak pamiętam. Ja mieszkałam krótko na 3 maja pod 20 tam nad apteką. No, ale to 2 lata, tam było okropnie. Ja mieszkałam w Ujściu przez 3 lata.
Tak? W Ujściu?
We środku, tak. Mąż tam był w ośrodku zdrowia.
Gdzie? W ośrodku zdrowia.
Mąż pracował, a ja dojeżdżałam tu. A w 73 już tuż przed porodem przeprowadziłam się dlatego do tego mieszkania. To po Ziębie było mieszkanie, to na 3 maja, ale było nie za bardzo, no i dlatego starałam się o to mieszkanie.
Mhm. Dziękuję bardzo za opowieść.